Hej, cześć. Case jak widzicie poskładany, a ja Was zapraszam na krótką relację, jak przebiegały prace przy składaniu tego sprzętu. No a pilot do ustawiania tarczy będzie pasował z trzydziestki. Zwrócić uwagę przy składaniu tego docisku, aby pod spodem nie, za, nie zaparło Wam się o docisk, o, o śrubę regulacyjną łapka, bo inaczej zobaczcie, zaczyna wyć do góry i będzie problem. Sprzęgło nie będzie działać po zjechaniu. Trzeba to podhaczyć, żeby opadły tak jak te. W sumie to tak jak te dłuższe. Teraz jedną ręką to nie wiem, czy mi się uda. Pewnie nie. No muszę to odhaczyć. Tak czy owak trzeba na to uważać, żeby to właśnie nie stanęło tak na sztorc. Dobra, słuchajcie, sprawdzamy sobie jeszcze ustawienie tego sprzęgła według starego łożyska. Pierwszy stopień, drugi stopień. No, wydaje być się ok. No dobra, słuchajcie, zostało tyle, w zasadzie około dwóch centymetrów. No i napotkaliśmy na opór. Pod żadnym pozorem nie wolno tego skręcać śrubami. To musi po prostu zejść się siłą, powiedzmy, dopychania samego przodu. No tam śrubami można dociągnąć, jak już będzie pół centymetra odstępu. Kołki prowadzące jak zaczną wchodzić, to może być ciasno, ale tak w żaden sposób, bo jak nie trafiłby frez w tarczy albo łożysko, to wałek, który będzie napierał na skrzynię biegów, uszkodzi po prostu jakieś łożysko albo obudowę. Dobra, case poskładany. Wszystko popodłączane, to co do życia mu potrzebne. Nie ma jeszcze maski, ponieważ czekam dzisiaj na chłopaka od klimatyzacji, taki mobilny serwis, żeby przyjechał i napompował czynnik, uzupełnił go. A tak a propos czynnika, to było go bardzo mało. E, dobra, teraz tak, no będziemy palić. Będziemy palić. Wszystkie kontrolki się świecą, te, które przynajmniej powinny. O, coś nie tak.
No, cisza, jak po śmierci organisty. Coś niepodpięte albo coś źle podpięte. Wychodzi na to, słuchajcie, że babola popełniłem. Zamieniłem dwa, dwie wtyczki. Wtyczka i z czujnika ciśnienia oleju. Zamieniłem ją miejscami z wtyczką, która idzie na elektrozawór pompy, który po prostu tutaj otwiera nam ta cewka, zawór. <clears throat> No i co w efekcie tego, że czujnik oleju jest jakby zwarty do masy normalnie, czyli normalnie zamknięty, no to spaliło nam bezpiecznie tutaj siedem i pół ampera. A teraz próba numer dwa. No i działa. Sprzęgło. Próbuję jechać. W porządku. Dobra, no to jeszcze maska i tak jak Wam mówiłem, klimatyzacja do napełnienia. Wszystko z case'em.